Widzowie, dzisiaj będzie odcinek taki na pamiątkę, jak wprowadzi się nowa aktualizacja. Ja, ja mam takiego skina, bo mam karnet. Nagrałem z tego film, więc możecie zobaczyć. Ale taki Brock już nie będzie długo. Bo do trzydziestego zmieni się w innego. Więc popatrzcie. Zagram sobie nim rundę. Bo, bo ten skin... Zapomniałem zmienić emotki. <clears throat> Bo ten skin... Znaczy, ten Brock jest mega fajny. Nie wiem, czemu twórcy gry chcą go zmienić. Więc pokażę wam ostatnią rundę. Znaczy, nie ostatnią. Zrobię kilka rundek. Na każdej mapie, co dzisiaj jest. Ale też muszę się skupić, żeby wygrać. Aha, ja mam ostatnio coś zero aim. O, rozwaliłem go. Pff, ten dźwięk. Spierdziel. Ha, brawo. Co? Jaki gej? Dobra, to była gierka. Tak wygląda jego ikona profilowa. Tutaj możecie zobaczyć na dole. Tak wygląda jego cieszynka. Bo też się zmieni. Jego anima... Znaczy dobra, cieszynka. Animacja. No ja mówię na to cieszynka. O, emotka. Jeszcze zmienię emotkę na jego normalną.
Jeszcze na hejście sobie pograłem. Mówię, że na każdym trybie co teraz jest. No sobie przeskoczę tam. Nikt tam nie został? Chyba został, został. Ha, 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 ale easy było unikać. Co tych... Ty ala hero. Ja się nie chcę potrz... Ja się nie chcę teamować. O kurde. To się zdziwiłem. Tak to się robi. Rozwala... O, ale trickshot był tam. Ej, by... Bo tam zaraz polecą na nas, ale nie, my tutaj ich rozpierdzielamy. Jesteś tego pewien? Kurde, czemu mi nie strzeliło save'a? Ha. Też tak wyglądają jego emotki. Jego strzały. Ja dziś nie wiem, czy strzał się zmienił. Nie było to w Brawl Talku. Ha! Wygrana. Dwudziesta ranga! trzydzieści, trzydzieści blingów. Jej. Dobra. Gem grab. Jeszcze. Nie no, ja coś ostatnio mam z Ronem. Ha, rozwaliłem typa, nawet nie wiem jak. Suń się. Dobra, dzięki. Au. Uwaga! Brawo! Run! Skacz na mnie, Kit, no!
Dobra, ja rozwalam tamtego mecha. Nope! Jeszcze się ratujemy. Kurde, byśmy mieli dziesięć gemów, gdyby nie uciekł. Mm. No i deda. Aha, to był klon X D. No co? Jakim cudem? W sumie... No szkoda. szesnaście gemów już mam. A dobra, też tak. Niech się cieszy. Underdog. Okej, jeszcze jaki tryb? Duelsów to ja nienawidzę. No. Ta pan ma trzeci gold na, na Dynamike. Bo birdie, birdie, birdie. No flex. Uff, zniszczyłem. Dobra. Gdzie lecisz? Nie. Dlaczego to się zniszczyło? Czemu ja mam dziewiętnaście H P X D? Pff. O kurde, tego niechcąco kliknąłem ulta. I teraz mamy przypał. Dobra, ja podchodzę do chłopa. Będzie miał piłkę tylko. I... Ha!
Ten bas chyba nie widzi, że ja mam i ty. Nie, no dobra, to nic nie znaczy. Znaczy, znaczy, bo jak gram na, na solo, to ka każdy prawie się na mnie teamuje, więc znaczy trochę to ty. A wcześniej jak jeszcze miałem tylko zwykłe kry KASZ, to nikt się na mnie nie teamował. No rzadko jedynie. Musimy to wygrać. Nie ma opcji. Ja mam za mało H P. Brrr. Wow, wow. Dobra, ja gram na czas, gram na czas, gram na czas. Jezu. dwanaście eliminacji? Golderius? dwanaście eliminacji? Co? Wy to widzicie? Nie chce mi się. No i ostatnie solo. W ogóle fajną mam kartę bitewną. O, właśnie zapomniałem wam powiedzieć. Mam golda na Dynamike'u. To jest pierdzie. No. Aha. No bo patrzcie, jak on co ciągle skacze. No, cztery razy z rzędu już skakał. Ej. Dziwne to trochę. No dobra, pograłem na każdym trybie. Teraz czas na inny. Na Fra- Mam tego skina z Frankiem, bo po pierwsze ten skin już nie będzie tak wyglądał. I normalnie Frank atakuje, ma maksymalne H P, a atakuje tak wolno. Znaczy nie jest aż tak wolno, ale trochę ten. Poczekajcie. Dobra, ma mniej H P. Atakuje tak samo. Taką samą prędkością. A po tej aktualizacji już tak nie będzie. Bo już wtedy będzie dużo szybciej atakował. Im mniej H P, tym Szybsze atakowanie. No poczekajcie, ja chcę zrobić tego trika. Kurde. Jak to się robi? A nie, ja chyba wiem. I w ogóle hipery będą nowe. Do Franka właśnie będzie hiper. Hmm, co tam jeszcze? A, już nie będzie osiemdziesięciu zadymiarzy. Już nie będzie. Będzie osiemdziesięciu dwóch. Znaczy, najpierw będzie osiemdziesiąt jeden, potem osiemdziesiąt dwa. A i jeszcze chyba to, co każdy chciał. Będą tutaj gdzieś, będą skrzynki. W tym miejscu gdzieś. Będzie skrzynka i za każdego wina będzie się zdobywało tokeny. I dwanaście tokenów chyba to będzie mega skrzynka i będzie można je kolekcjonować. A według mnie nowy skin, który będzie ta przeróba Star Shelly, to, to akurat mega słaby będzie. Nie mam tego skina equipniętego. Mam też tego, on jest rzadki teraz bardzo chyba. To ten też. Classic. I w ogóle klasyczne będą inaczej wyglądały też. Hmm, to chyba tyle. Więcej nic mi się nie przypomina chyba. A nie, będą jeszcze dwa tryby nowe. Że będzie się... No to po prostu bitwa kolorów. Nowe skiny też. I tam, że każdy gra tym samym zadymiarzem. No i... A, jeszcze na, na nowym Brawl Talku będzie przez chwilę kod Q R i po prostu wystarczy, że włączycie aparat. Włączycie tego Brawl Talka na innym sprzęcie i po prostu jak włączycie aparat, nakierujcie na ten kod Q R, kliknijcie w to i tam kliknijcie w link i przeniesie was do Brawl Starsa, kliknijcie, że tak i odbierzcie tutaj.
Hmm. No i tak będziecie mieli klasyczny. A jeszcze będzie nowy karnet. No, to teraz na tyle. Zostawcie łapkę, subika i lajka i na.